Widzowie, w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was 100-levelowy deathrun Jokera. I umówmy się w ten sposób, że każdy 1000 łapek w górę, pod tym odcinkiem oczywiście, to jeden level więcej w kolejnym odcinku, w kolejnym deathrunie. Także zostawiajcie łapki, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie koniecznie o kodzie Ewela w sklepie, wpiszcie go jeszcze dzisiaj. No i zapraszam was do odcinka.
Few moments later.
A więc widzowie, tak jak powiedziałem wam na samym wstępie, w dzisiejszym odcinku przechodzimy 100-levelowy deathrun. Wszystko polega na tym, że mamy tutaj 100 leveli. Jest to 100 leveli Jokera, Pajaca czy jakiegoś klauna, więc lecimy, zaczynamy. Klikamy sobie tutaj start i zobaczymy, jaki czas uda nam się osiągnąć. Także lecimy z pierwszym levelem i w ogóle z tego, co widzę, no to wygląda ten deathrun wygląda zupełnie inaczej niż wszystkie do tej pory. Także no zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Przejdziemy sobie prawdopodobnie 100 leveli. Tutaj mamy level 1, no nie zatrzymujemy się i lecimy, widzowie, o, myślałem, że już spadnę. W ogóle mamy tutaj innych graczy, zobaczymy, jak innym idzie. Mamy już trzeci level. Powiem wam, że jak te levele tak pójdą, to będzie dosyć łatwo to przejść, okej. Tutaj, o, jesteśmy teraz gdzieś u góry. Także już mamy czwarty level za nami. Tutaj idziemy chyba przez gardło dalej, tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy jakiś lód pod nogami, czy no, wow! Ej, fajne to jest. Mega spoko, ty jeszcze dalej. Dobra, jesteśmy na levelu piątym. Coś tu mamy, go back to level 1. No dlaczego? No w życiu. Dobrze, że sobie tego nie kliknąłem przez przypadek. Level szósty, skip, nie, nie, nie. Lecimy wszystko po kolei. I tu, ojejku. Ojejku, ty, jak tam wejść? Dobra, lecimy. Jestem ciekaw, jaki mam czas teraz, ale to pewnie będzie widać na samym końcu. Ja lubię grać te deathruny. Nie wiem, czy wy lubicie, jak ja gram deathruny. Jeszcze nie zginąłem ani razu. Ja się trochę wściekam przy tych deathrunach, wiecie, ale wiecie, jak jest, nie? Przeskoczmy. I tutaj musimy wyskoczyć, wyskoczyć, paść do tego i uwaga, gdzie my tu będziemy? Dobra, mamy level 7, czyli jeszcze 93 levele. <laughs> O, ja cię kręcę. Musimy chyba uważać na to, co jest tutaj. Okej, przelatujemy. Level 8 przed nami. Level 8, to już powinno nam zrestartować, dokładnie. Aha, pomiędzy to. Ej, czyli to jest taki deathrun, ale slide deathrun. No nie, ty, nie wziąłem pieniążka, czy mi się wydawało. Mamy 9 poziom, okej. I teraz tak, jak tutaj przejść? Musimy iść na rurę. Jedna rura, druga rura. Trzecia rura, proszę bardzo. W ogóle jakbyście chcieli, żebym nagrał kolejny deathrun, koniecznie teraz zostawcie łapkę w górę. Mega dziękuję za wszystkie łapki. Zbieramy też monety. Te monety da się później wymienić na fajne rzeczy, ale to zobaczycie. Level 10. Tutaj go back to level 1. No dlaczego to mnie chce tak strollować? Tutaj skoki po piłkach. Okej, okej. Przechodzimy dalej. 11 poziom. Dobra. I przechodzimy. Już mamy 1/10 deathruna za nami. Ej, jeszcze nie zginąłem ani razu, co ciekawe. 12 poziom. Okej, cały czas skoki po piłkach. Wow, jak to jest wysoko. Okej, tutaj będą skoki na oponach. Musimy zobaczyć, jak to wygląda.
I tu musimy cały czas trzymać do przodu. Okej, jest git, jest git. Myślałem, że będzie dużo ciężej. Tutaj po tym szkle chyba, no nie? To jest szkło, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy tutaj mogę iść prosto, wolę nie ryzykować. Także będziemy skakać, proszę bardzo. 15 poziom. I tu znowu mamy jakiś slajd. Musimy uważać, bo pewnie to nas... O, właśnie, to trzeba pewnie omijać. Ale spoko jest to, no wspaniały jest ten deathrun. 16 poziom. Przeskakujemy tu. Okej. Przeskakujemy. No i naprawdę jeszcze ani razu nie zginąłem. Wygląda to mega spoko. O. No i musiał być ten pierwszy raz. Mam nadzieję, że tylko raz tak będzie. Wyskakujemy wyżej, okej. Mamy 18 poziom. Tutaj po kolei po prostu przeskakujemy. Oj, nie wziąłem monety. A może i dobrze, że zginąłem. Wiecie co? Podskoczymy teraz wyżej. O, nie chciałem tego tak zrobić. No, zaczynają się schodki, po prostu. Wyskoczymy sobie tu, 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 tu. Jest, dobra, udało się. 19 poziom, tam gdzieś mamy teraz lecieć. Musimy trafić pewnie. Patrzmy do środka. Okej, no tak myślałem, no nie? W sensie jak zobaczyłem tam, że jest jakaś luka, to właśnie tak myślałem, że trzeba będzie trafić. I znowu, ej, fajny, to jest slide deathrun, tylko no jak widzicie, ominąłem monetę. Szkoda, ale mamy 18 monet. Czyli to za każdy level dostajemy monetę w takim razie, tak by to wyglądało, zobaczmy. Czy dostaniemy monetę? Nie dostaliśmy monety, po prostu wcześniej chyba zebrałem wszystkie. Dobra, przechodzimy, level 22, okej. Mamy tutaj kolejny... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No ale lecimy dalej, przeskakujemy i raz... I dwa, okej. 23 poziom. Tu chyba będzie troszeczkę gorzej, tak szczerze. Chociaż nie jest, okej. 24. 1/4 deathruna za nami. Dalej jestem ciekaw, jak to wygląda. Jestem ciekaw w ogóle, czy kogoś spotkamy po drodze. Okej, 25 poziom, dobra. Trochę przez to, że te klocki się świecą, to tak mi się w głowie, wiecie, przestawia. O, tutaj myślałem, że będziemy robić slajdy, ale jednak nie. Okej, powoli, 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 powoli. Bo zobaczcie w ogóle, jaki jestem skupiony, nie? W sensie, w ogóle się nie patrzę w kamerę, tylko tu po kolei, no ale wiecie, o co chodzi, no. Chcemy to przejść. Dobra, 28 poziom. Kolejnie. Ej, prosty ten deathrun jest, prosty jak na razie. Można powiedzieć, że to jest taki deathrun dla noobów, ale no ja już zginąłem kilka razy, czyli jestem gorszy od nooba. To kim jestem? Napiszcie w komentarzu. Proszę nie ten, proszę tam łagodnie mnie potraktujcie, no. O, już myślałem, że lecę. Ej, gdzie tu jest zapamiętywacz? No bez jaj, no. Tu powinny być ze 3 levele po drodze. Dobra, mam nadzieję, że tylko nie spadnę, bo... Ej, już mam ręce mokre. Mówię, patrzcie się, jak mi się ręce przyślizgują. Wow, ja cię kręcę. Dobra, raz i dwa. I tu powinien być taki troll, no nie, że tego nie ma tak naprawdę. <laughs> To by było coś niesamowitego. Dobra, teraz po kolei po tym. Cały czas do góry idziemy, co ciekawe. No, pierwszy raz w ogóle widzę taki deathrun. Tu znowu będziemy... A nie, odbijamy się jednak, wow! Okej, nie ruszałem się, żeby wiecie, w razie czego tu nic nie zepsuć. Tu na to trzeba wyskoczyć. Kolejny 34 poziom. Dobra.
Wiedziałem, że gdzieś tego trolla zrobią. Raz, dwa, trzy. O, widzicie? Ten tak bardzo mało odbijał. Raz, dwa, trzy. Aha! Nie wiem, no ja po prostu wiecie, co jest skakałem, nie? W sensie nie ruszałem, tylko szedłem do przodu. Ała! No i znowu lecimy. Raz, dwa i bum. Okej, i teraz raz. Okej, monetę mi zebrało, zebrało. Mamy 27 monet. 39 poziom, dobra. Raz, dwa, okej, mamy to. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra, 41 poziom. I powiem wam, że jeśli kreatywny świat dalej się będzie tak rozwijał jak teraz, to naprawdę wydaje mi się, że jest to taki trochę nowy Roblox, no nie? Że można, jest tu mega dużo fajnych rzeczy, mega dużo map zaczyna się robić, coraz więcej twórców zaczyna też być w świecie kreatywnym. Jest to naprawdę bardzo fajna droga, także no ja na pewno będę chciał rozwijać kreatywny świat. Na pewno zapraszam was na mojego Discorda, gdzie budujemy właśnie mapy. Dobra, 45 poziom, lecimy, lecimy, nie śpimy, raz, dwa, musimy szybciej, o kurczę. W sumie to tu myszką tylko trzeba ruszać, a nie postacią, patrzcie się, no czemu ja o tym nie pomyślałem, ale easy, ale easy, ja o tym w ogóle nie pomyślałem. Tutaj musimy uważać pewnie znowu, o tak, ej moneta, bierzemy tą monetę. Dobra, 47, ej, ale fajny ten deathrun jest, no po prostu szok. 48 poziom, okej, 49, no i co, lecimy. Tu będą jakieś wyskoki. Okej, dobrze mi wyszło to. Uwaga, czy tu wyjdzie? Dobra, wyszło. No trzeba uważać, trzeba uważać, żeby tutaj nie zepsuć, bo to już jest koniec. Okej. O, dobrze, że tu nie było pułapki. Musimy się cofnąć, żeby nas tu zapamiętało. Dobra, i teraz tak, to trzeba trollować tą pułapkę. Czy ona nas troluje po prostu? Okej, udało się. Już jesteśmy w połowie, widzowie. No mam nadzieję, że do tej pory udało wam się już zostawić łapkę w górę, także bardzo was proszę, zostawcie dla mnie łapę w górę. Zasubskrybujcie oczywiście kanał. Tam jest moneta, ale nie chcemy tej monety, idziemy dalej. No i kod Ewela w sklepie, widzowie. Pamiętajcie o kodzie Ewela w sklepie. Wszystkie moje mapy... O, easy. Wszystkie moje mapy, które wypuszczam, znajdziecie w opisie, więc zapraszam was na wszystkie moje mapy. Bo też buduję mapy. Buduję nie tylko ja sam, z ekipą. Wow. Rafa, dawaj, dawaj. Wyskoczmy sobie w ten sposób, o. Trochę oszukaliśmy system, nie? Wyskoczymy sobie tak i jest łatwiej. Te elementy są śmieszne trochę, ale no jak na razie jest w porządku. 56 poziom. Oby tak było do samego końca, no nie? Bo jeśli później będą jakieś bardzo trudne tryby, no to będzie kiepsko. Tu po prostu wyskakujemy, z tego co widzę. O, okej. I po tym, czyli można na dwa sposoby to przejść. 58 poziom. Aha.
Aha, okej. Pewnie wiecie, ta już nie będzie strollowana. A nie, jednak strollowane. 59 poziom. Tak jak myślałem. Trolujemy pułapkę, okej. Trolujemy pułapki kolejne. Przechodzimy. No tą monetę zostawmy sobie na później. Czy tam coś jest u góry? Jest u góry, także robimy tak, tak i tak. No i easy, nie? Nie będziemy skakać po tych. 61 poziom. Co teraz? Mamy wlecieć tam, okej. Czyli lecimy w ten sposób, rozkładamy. I proszę bardzo, no nic ładne, trudniejsze. No, dobra, nieważne, lecimy 62 level. Aha, dobra, lol. Ja sobie myślę, ty, czy ja tam dolecę, ja lecę cały czas do góry, do góry, ale i tak musimy na samym końcu wyskakiwać, żeby nie zostać strollowanym. Okej, no i teraz tutaj raz, proszę bardzo. Zapamiętujemy 63 poziom. Tu trzeba wskoczyć do góry i teraz dopiero w ten sposób. Voila. Przechodzimy, po tym musimy iść. Okej, wstańmy. Okej. Dobra, no i teraz powolutku. O, myślałem, że tu jest pułapka, ale bym miał dymy. 65 poziom. Chyba tak. Dobra. Okej. Okej, proszę bardzo. Powiem wam, że jestem już na 2/3. Powolutku. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i pięć. Okej. I proszę bardzo, 68 poziom. No i tutaj bardzo proste. O, tu już w końcu mamy jakichś ludzi, nie? Więc tutaj przeskok. Okej, przeskok. Ojejku, jakie to jest ciężkie. Wow! Wow. Powodzenia mu życzę i mi się udało przez przypadek to przejść, ale dobra. No tu powolutku po prostu trzeba iść po tym na wprost. Ale i tak mnie znosi, no nie? Dobra, 70 poziom. Siemaneczko, witam kolego, witam kolegę, siema, siema. Byczku, cześć! Powodzenia ci życzę w przechodzeniu. Proszę nie skipować. Dobra. Ojejku. Ojejku. To jest coraz mniejsze. Wow, to było ciężkie. No zobaczmy, czy jemu uda się przejść. Chodźmy dalej, może chodźmy dalej. Co tutaj? Aha, tutaj znowu to. No to będzie proste teraz. Po prostu sobie lecimy. Tu jest dosyć dużo, wiecie, placu. Okej. Czy tutaj też będzie to samo? No oczywiście, ale to już przechodziliśmy na halloweenowym, duchowym, wiecie, deathrunnie. Bez pośpiechu, proszę państwa. Nie trzeba się śpieszyć. Trzeba po prostu iść powoli. 73 poziom. Czy tu jest jakaś troll pułapka? Lustra, szyby. Raz trzeba... Ty! Jak ja się wystraszyłem. Dobra, czyli musimy iść szybko. Jakie to jest stresujące, zostaw mnie. Tu, co tam się nie da? Tu się nie da. Halo, co tu się dzieje? Co jest? Zostawcie mnie, wypuśćcie mnie stąd. Jej. Tu, ja cię kręcę, przecież tu nic nie widać, no. No halo! Przecież to tu miało być, już się cieszyłem, że to jest tutaj. Ale jednak trzeba iść tu naokoło. I teraz, proszę państwa, jesteśmy? Ej, to było mega stresujące, ale pierwszy raz w ogóle byłem w labiryncie. Niesamowity deathrun. 74 poziom, lecimy dalej. O, tu, to będzie fajne. To po kolei trzeba wskakiwać, no nie? Na oponach. To też jest mega super.
Okej. Dużo kształtów doszło w kreatywnym i wiecie, jest dużo teraz taki... O, monetka przez przypadek zebrana. 75 poziom, no robi się coraz trudniej, coraz trudniej. Ale jak nie my, to kto? Lecimy. To nikt. Skoczmy. Okej. Skoczmy. A, bo to trzeba po prostu powoli, nie? A nie na, wiecie, na pałę lecieć jak ja. Okej, weźmy sobie to. Okej, czy my tam doskoczymy teraz? Doskoczymy. 77 poziom. Okej. 78. Okej, 79. Come on. Ej, nie zapomniałem odpalić kodu Ewela. Widzowie, jeszcze raz przypominam o kodzie Ewela. Zapomniałem go odpalić. I jajkuję. Wow, wow, wow. Dobra. Także kod Ewela w sklepie. Okej. 80 poziom. O co chodzi z tą liną? Tam mam chyba coś kliknąć, <laughs> ale nie jestem pewien, dobra. O, dobra, tak. Czyli chodzenie po lianach to było. Aha, bo to na żółte trzeba najpierw, później na zielone, później na pomarańczowe. 82 poziom. Chodzenie po dywanach. No okej. Fajny dywan. Może ten dywan? O, ten dywan? Czekajcie, bo tam może coś jest pod spodem, nie? Po czym to widać? Tu? Okej, bardzo dziękuję Fortnite za trollowanie. Tu nie ma nic na dywanie, po prostu to trzeba przeskoczyć. Tu byście spadli, więc uważajcie. Go back to level 1. Ej, jakbym sobie to kliknął przez przypadek, to bym się rozpłakał. Wychodzimy powoli. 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 A do celu. A więc wyskakujemy, 84 poziom. Tu na to trzeba było wskoczyć, ale się nie udało. Dobra, więc jeszcze raz. Okej, udało się. 85 poziom. Ty, po tym się da iść tak między? Co wy gadacie? Ojejku, moja głowa już się kręci. Moja głowa już się kręci w mojej głowie. Widzowie, ja wam polecam. Naprawdę polecam wam zejść teraz i zostawić łapkę w górę. Dlatego, że lepiej nie oglądajcie teraz tego momentu, bo wam się zakręci w głowie, tak jak mi. Także idźcie <laughs> zostawić łapkę. 10 tysięcy łapek, będzie kolejny deathrun. Znowu znajdę jakiś fajny deathrun. No i jeszcze teraz nie doskoczę, to już w ogóle. Dobra, 86 poziom. I co tutaj? Enable to move on. Musimy klikać F cały czas. O, uwaga. O? Mamy tu monetę. Ale co tu trzeba zrobić? Może trzeba po prostu na to spaść. Spadamy i klikamy F. No mam nadzieję, że uda nam się na to. Emote! Dobra, enable. Ja cały jestem jak enable. Ej, 87 poziom. Ej, tu trzeba na drzwi naskoczyć, no to to wiadomo. Tu gdzieś pewnie będzie pułapka, nie? Co mi zamykasz drzwi? Dobra, ej, jesteśmy, nice. 88. O kurde, ej, ale fajne! Ale sztos! Ale sztos!
Wszystkie naraz się zamknęły, co? Patrzcie się. Jak ja wszystkie naraz? Tam duchy są, tam straszy. 89 poziom. Dobra, uciekamy przed czerwonym światłem. Proszę bardzo. Tutaj musimy pewnie uważać na te kształty. Przechodzimy, przechodzimy. 91! Ostatnie 9 leveli, widzowie. Jest pewnie jakiś low gravity, co? Że tam się da doskoczyć, tak jak myślałem. Ojejku. Powodzenia. Nie życzcie, dobra. Teraz tu. Po monetę nie idę, nie jestem ryzykantem. Dlaczego ja tak dziwnie skaczę? Przecież ja nic nie widziałem przez chwilę. Ja do tego nie doskoczę, więc musimy lecieć tam. Szkoda, bo... Nie! Dobra, ostatnie dwie. Dobra, widzowie, finalna. Okej. Tu nie ma jakiegoś trolla? Nie ma. Okej, 92. Uff. Coś tu nie gra. W sensie coś mi się tu wydaje, że tu coś będzie strollowane. Okej, wydaje mi się, że te zielone zniknie. Nie. No i jest strollowane. Widzieliście, jak dostałem przyspieszenia? I co jest? To jest za łatwe. Co? Przecież to było łatwe. Proszę nie trollować. O co tu chodzi? Kalkujemy tu. Tam se wskoczył. Powoli, powoli. Okej. Tam są coraz mniejsze te. Oni trollują mnie. Dobra, wskakujemy. I gdzie teraz? Tam? A czemu tam nagle? Dobra. O Jezu, boję się. Dobra, jestem. 94 poziom. A co to jest? Mam wskoczyć w rurę? Czekajcie, gdzie by tu iść? Dobra, w żółtą. No, to każda działa po prostu. W zieloną. Dobra, aha, w każda działa. Czerwona. No nie każda. Żółta. Zielona, czyli dwa razy dobrze wybrałem po prostu. No i zielona, proste. No, mówiłem, że proste. Lecimy dalej. Chromowe kule. 96 poziom. Dobra, tu jest zgadywanka 100%. Okej. To jest to. 2. Teraz to. 3. Czyli środkowe, prawe. Środkowe. Prawe. Ale no, widzicie, chyba postawię totolotka dzisiaj. Dobra, lecimy. Jesteśmy na języku, znowu tutaj. Chyba nie wziąłem monety przez przypadek. Znowu tu będzie jakiś skaka... A nie. 98 poziom i widzowie, jesteśmy przy samym końcu. Przypominam, 10 tysięcy łapek i będzie kolejny deathrun. Okej, i teraz tutaj. I czy to jest Chyba nie. Czekajcie, 98, jeszcze raz.
Dobra, i gdzie tu trzeba przelecieć? Okej, okej. I tu gdzieś na dole, nie? Oj, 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 to może być ciężkie. Dobra, nie, 99 i widzowie, odbijamy się i to już powinno być... To już powinno być mega łatwe, ale nie jest. Co to jest? No, uwaga. Tu po jakieś fanfary, proszę. Co jest? Aha, <laughs> ale to jest super. Dobra, widzowie. Aha, final level. Okej, czyli to nie koniec. Lecimy. 100. poziom, widzowie. Raz. Dwa. Czyli jeszcze musimy uciekać. Myślałem, że to końcówka. Jestem ciekaw, co jest na końcu. Jak spadnę na samym końcu, to już nie przechodzę. Od razu wam mówię. Powiem wam, że bardzo przyjemny ten deathrun dzisiaj był. Zobaczymy, jak będzie na końcu. I ja cię kręcę, no bez jaj. Okej, teraz jakieś kwiatuszki. Zapamiętywacz! No, myślałem, ale bym się zdenerwował, jakby go nie było. Czemu się nic nie odzywam? <laughs> Wiecie dlaczego? Bo ja się tu skupiam maksymalnie jak się da. I tu powinna teraz iść taka muzyka właśnie. Taka wiecie, jakbym walczył z kimś. No, taka straszna. W sensie nie straszna, taka akcja. A ja jestem taki skupiony, nie? Jakbym celował ze snajperki do kogoś i czekał, aż ktoś wyjdzie zza rogu. 8. No to już jest ostatni poziom, więc lećmy z tym, widzowie. Nie są złe te parasole, tak szczerze. Okej. Skąd oni takie parasole mają? Teraz z krawędzi będziemy skakać. Okej. Z krawędzi. Dobra, ile jeszcze tego, no? A, to już prawie. Boję się, ja się tak boję teraz tam skoczyć. Na ten zielony się boję skoczyć. Okej, jest git. Różowy. Okej. I uwaga, czy mamy to? Mamy, widzowie, mamy, timer, stop timer. 29, 29. Piszcie swoje wyniki w komentarzu. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na te filmy i pamiętajcie o kodzie Ewela.